Podczas gdy na kortach Melbourne to, co najważniejsze i najbardziej emocjonujące w tegorocznym Australian Open, dopiero nabiera rozpędu, w Rosji już wybrzmiał alarm, a tamtejsze media bez ogródek mówią o porażce. Wszystko przez fatalny bilans rosyjskich tenisistów i tenisistek w pierwszych rundach wielkoszlemowej rywalizacji. Przebieg turnieju sprawił, że nadzieje na sukcesy stopniały szybciej, niż ktokolwiek mógł się spodziewać, a lista winnych tej sytuacji, w opinii rosyjskich komentatorów, nie kończy się wyłącznie na własnych reprezentantach. Jedną z postaci, które znalazły się w centrum tamtejszej narracji, jest Iga Świątek. Wiceliderka światowego rankingu W T A została wymieniona w rosyjskich mediach w kontekście wydarzeń, do jakich doszło w sobotę na Margaret Court Arena. To właśnie tam Polka stoczyła trzeci rundowy pojedynek z Anną Kalińską. Spotkanie miało niezwykle niestandardowy przebieg i stało się prawdziwym tenisowym rollercoasterem dla kibiców obu zawodniczek. Świątek rozpoczęła mecz w imponującym stylu, dominując rywalkę i wygrywając pierwszego seta sześć jeden. Druga partia przyniosła jednak całkowite odwrócenie ról. Kalińska przejęła inicjatywę, wykorzystała spadek koncentracji Polki i odpowiedziała wynikiem sześć jeden. O losach awansu do jednej ósmej finału decydował więc trzeci set, w którym Raszynianka ponownie pokazała klasę, rozbijając Rosjankę sześć jeden i zamykając mecz po trzech wyraźnie kontrastujących odsłonach. Dla Anny Kalińskiej była to wyjątkowo bolesna porażka. Sensacyjne wyeliminowanie Igi Świątek otwierałoby jej bowiem realną drogę do ćwierćfinału Australian Open. Zamiast sportowego przełomu pozostało jednak rozczarowanie, które, jak podkreślają rosyjskie media, idealnie wpisuje się w szerszy obraz nieudanego turnieju w wykonaniu całej tenisowej Rosji. O skali problemu szeroko rozpisuje się między innymi portal czempionat kropka com. Jak zauważają jego dziennikarze, ostatnią realną nadzieją na walkę o półfinał była Mirra Andriejewa. Siódma rakieta świata nie sprostała jednak wyzwaniu i w niedzielę dość gładko przegrała w dwóch setach z Ukrainką Eliną Switoliną. Emocje wzięły górę. Po ostatniej piłce młoda Rosjanka w furii cisnęła rakietą o kort, dając wyraz frustracji po straconej szansie. Wcześniej z turniejowej drabinki odpadły także inne rosyjskie zawodniczki: Anastasija Pawluczenkowa, Jekaterina Aleksandrowa, Anna Blinkowa, Diana Schneider, Anastasija Zacharowa, Oksana Sielechmietiewa oraz Ludmiła Samsonowa. Równie nieudany był turniej singlowy mężczyzn. Blisko ćwierćfinału znalazł się Daniił Miedwiediew, lecz na ostatniej prostej został wyeliminowany przez Amerykanina Lernera Tiena.
Wcześniej swoje szanse zaprzepaścili również Andriej Rublow oraz Karen Chaczanow. Portal championat kropka com zaznacza jednak, że rosyjscy kibice wciąż mają powód, by śledzić wydarzenia w Melbourne. Nadzieje przeniosły się bowiem na rywalizację deblową, w której pozostają jeszcze Wiera Zwonariowa oraz Irina Chromaczowa, występująca w mikście. To jednak zdecydowanie za mało, by osłodzić Rosjanom rozczarowujący przebieg tegorocznego Australian Open.